Cześć. Dzisiaj wam przedstawię Forzę. Cześć, dzisiaj wam przedstawię Forza Horizon cztery gierkę. Wiem, niedługo premiera kolejnej części, piątej, ale dzisiaj sobie poznamy czwartą część. Bardzo mi się ta gra spodobała. Zobaczcie, jak to wszystko elegancko wygląda. Mhm. Tu samochód mój, o, elegancki. Możemy sobie tutaj wejść na przykład. Mamy tutaj taki jakby salon, żeby kupić samochód jakiś. Tu mamy warsztat. Nie tylko w domu możemy to robić, tylko też możemy tutaj podjechać do tego miasteczka, wejść sobie i tutaj zmieniać różne rzeczy. Moje samochody. Proszę bardzo, ile mam tych samochodów różnych. Ja sobie na razie wziąłem te Lamborghini, którym jeżdżę. Tak, a ja mam innego teraz. Tego, co tutaj widzicie. Zaraz zobaczmy, możemy sobie ulepszać. Niestandardowe ulepszenia.
Here's engine upgrades if you're working under the hood.
Tu możemy sobie silnik ulepszyć. I teraz sobie chcę to zrobić, bo widzę, że troszeczkę mocy potrzebuję. Mamy tu układ paliwowy. Tak, to, to sobie bierzemy na pewno. Do tej pory to tutaj mam, to chcę sobie to wziąć. Zobaczymy, jak ten silnik będzie się sprawował. Płyta podłogowa i sterowność.
Troszeczkę grubsze zakupy, bo mówię, ten samochód chcę sobie pojeździć.
So you want to totally change the insides of your car? Here's where you can do that.
To sobie darujemy na razie. Dobra, teraz przechodzimy tutaj, musimy przejść i teraz przechodzimy tu. Tylko teraz jest tak. To wszystko mam zamontowane, bo tutaj jeszcze auto. Sprawdzimy w prosty sposób. Tu wjechałem. To bardziej terenowa trasa. Mi chodziło tutaj, żeby wyjechać.
Bo tu serpentyny są. Zaraz poszukam sobie bardziej takiego równego terenu. Dobra, musimy tutaj te serpentyny jeszcze przejechać. A ja sobie zrobię, to zobaczymy, co się stanie. Tu jest taki prosty kawałek, to zobaczymy zaraz. Zobaczymy sobie, co tutaj jest.
Look who's joined us at the dealer's table. So, which game will it be first? New driver stepping up to the table. Dealer, turn the first card if you please.
Naprawdę przyjemna gierka, robi dobre wrażenie, przyjemnie mi się w nią gra. Mhm. I myślę, że z wami na Discordzie też się spotkam, pogram, bo wiem, że chcecie. No spokojnie. Tak, takie rzeczy chcę zrobić na spokojnie, nie na live. Na Discordzie się spotkać, pograć sobie, niż yy, na live'ach. Na live'ach widzieliście, jakie te live'y są bardziej takie spój. Sam solo chcę sobie pograć. Tak jak teraz w Origram. Zobaczymy, czy to jest jakieś wyzwanie, zobaczymy, co tutaj za wyzwanie. Ten tryb przewijania jest fajny.
A, czy trzeba kombinować, dobra.
In four hundred meters, turn right. Turn right. In four hundred meters, turn left. Turn
Mówię, to jest pierwszy rodzaj wyścigu, jakiś dopiero to.
In one hundred meters, turn right. In two hundred meters, turn right.
Kurde. Nie, to też nie jest łatwa gierka, to trzeba się po prostu...
In four hundred meters, turn left. Turn left.
Pokazuje optymalny kurs, ale to wiecie. Jak jest na żółto pokazany zakręt, to wystarczy puścić, odpuścić gaz faktycznie przed...
In four hundred meters, turn left. Turn left.
Easy as that. Well, not quite. One down, six to go.
Widzicie, tu mamy punkty, które zbieramy różne.
W ogóle piękne grafiki, wszystko. To by tutaj wam jeszcze
Ace high. One card down. Challenge two coming right up.
wejdziemy sobie. Mamy oczywiście mapę, samochody, tu możemy tutaj online włączyć tryb ustawienia. Tak jak każde. Tutaj nie ma nic złego jeszcze tutaj. Sterowania, trudności. Można to bardziej jest to właśnie wszystko tutaj, poziom tu średni, malny, nowicjusz, trudność. Można sobie dokładnie ustawiać wszystko, dokładnie poustawiać, ja tu nic nie zmieniam na razie. Tam balony, widzę to miasteczko. Ja sobie jeszcze muszę troszeczkę popracować nad tym samochodem. I wydaje, że ja kupiłem te części, a nie zamontowałem, więc muszę popatrzeć sobie. Ciekawe, czy tu da się gumę palić w tym. Bardzo ładny samochodzik. Widzę, że się fajnie prowadzi. Tu jest bardzo fajne miejsce, żeby sprawdzić prędkość chyba. dwieście dziewięćdziesiąt.
Tylko że tu nie było wzgórza do skoku. Do paści, bo to by było super. No, tym miłym akcentem, jadąc byle gdzie, zakończymy sobie ten odcinek. Ogólnie polecam. Myślę, że jeszcze nie raz z wami sobie pogram na Discordzie w tą grę. Na razie jej nie będę odinstalowywał, tak jak zapowiadałem. Póki co jeszcze nie teraz. Jeszcze troszeczkę, ale wcześniej czy później myślę, że będę musiał chociaż na chwilę odinstalować, by zrobić miejsce dla, dla piątki czy dla innej gierki, którą będę chciał wam zaprezentować, bo niektóre gry mają po sto dziewięćdziesiąt giga pojemności. Wariowały te gry, powariowały. Na razie, cześć, pa, zostaw łapę, zasubskrybuj kanał, bo myślę, że teraz co, co tydzień, raz w tygodniu będzie materiał. Pa.